Marcin szef, witamy na motorek R P.
Prowadź.
Co?
Prowadź.
Prowadzi? Dobra, prowadzę.
Nie no.
Siemano, ty, po, będziemy potrzebować <laughs> sześcioosobowego.
Jesteś w naszym gangu od teraz.
Ale jest na stacji metro.
<laughs> Czekaj, bo to nie on, to nie on.
Kim wy jesteście?
No i chuj, jedziemy.
Czemu cię za łysego wzięli?
Trudno, jedziemy.
<laughs> Jedziemy!
Kim wy jesteście? Nie znam was.
Nowy członek gangu.
Będziesz z nami gangu teraz. Dobra, lecimy na naszą miejscówę, na naszego playboya. Robimy tu nasze omówienie gangu. Dobra, wysiadka.
Jeśli weź połowie.
Dobra.
Ja, ja tworzę pokój.
Kurwa, puść mnie, puść mnie, stary.
Ojeju.
Stary, jest problem z tobą.
Zauważyłem.
Ale stoisz, nie
Chodź tu. O! <laughs> Dobra, dostałem z nim.
Cielasz mnie cały czas.
Lubisz się kąpać? Dobra, stój stary, stój, stój, stój.
Nie.
Kurwa, stój! Mówię stój! Zatrzymaj się, kurwa.
No stoję, no.
Stój, stój, kurwa. Chcesz do naszego gangu?
Ja was nawet nie znam, porwaliście mnie.
Co kurwa porwaliśmy?
Co porwaliśmy?
Chcesz do gangu czy nie?
Porwaliście mnie.
Nie, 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 to żadne porwanie. <laughs>
Odpowiadaj.
Dobra.
Widzisz? Karma ci dopadła.
Dobra, chodźcie. Poczekaj, bo tu jakiś trolek jeszcze jest. My się wybaliśmy jakiejś miejscówce gangu i <laughs> zostawiliśmy jakiegoś ziomka tu.
Gdzie wy jesteście?
Gdzie ty jesteś, stary? Czekaj, bo ty przyjechałeś obok tego playboya. O kurwa. Ja... Ej, ale gonga mają zajebistego, to trzeba przyznać. Siemano.
Siema, bratku.
Bratku, robimy napad.
A gdzie jedziemy?
Napad.
A mamy klamy?
Mamy. W bagażniku są. Ej, tu ktoś jest w sklepie, ktoś jest w sklepie, wypierdalamy go z łapami.
Łącznie z tobą, no. Kurwa, zamknąłeś nas.
Kurwiu, co ty tu robisz?
Bajo jajo.
Kurwiu. Co bajo jajo, kurwa, ja ci dam bajo jajo.
Wypierdolę się.
Wypierdalasz z tego sklepu, kurwa. Po skokach, kurwa.
Raz.
Co ty robisz, ogarnij
Już.
Wypierdalaj z tego sklepu, no.
Wypadł,
Eee, tak, Majorka, Majorka czek.
Wypierdalaj, nie rozumiesz?
Zaraz na dziurę dostanie.
Majorka czek będzie.
Jaka Majorka? Naucz się szanować dupę.
Majorę macie byki, uuu.
Ale jakbyś się, kurwa, nauczył szanować dupę, to by tak nie było, debilu jebany. <laughs> Dobra, idziemy. Najebaliśmy jakiegoś gościa i po prostu pojechaliśmy, ja pierdolę. Co ty odpierdalasz?
Co ty ulicą biegasz?
A co ty robisz?
Daj, łap go.
Co ty, kurwa, chcesz na Majorę polecieć? Ogarnij dupę, stary, co ty odpierdalasz?
Co? Nie widziałeś, co zrobiłeś?
Dobra, rządowy. Co zrobiłem?
Dobra, chodź rządowy, kurwa.
Zapraszam. Ulica Rządowa, zapraszam, już.
No rządowy!
Rządowy.
Ogarniasz, nas ogarniasz.
Którym jest? No rządowy!
Daj ogarniasz, daj ogarniasz. Kurwa, co ty robisz, debilu? Nie ramuj nas! A ty jesteś... Dobra, rządowy, rządowy.
Dobra, rządowy, chłopie,
Daj rządowy.
Nas ogarniasz.
Majorkę masz. Wakacje masz, chłopie.
<laughs>
Siema, bratku.
Siema, bratku.
Co tam? Bratku, mogę do bojówki?
A macie klamę na sprzedaż? Albo dasz?
Nie, nie mamy, nie
Mamy.
Dasz?
mamy.
Da, dasz?
No, mamy nie za darmo.
Yy, do swego gangu, gangusie.
<laughs> Nie, to...
Yy, to możemy się dogadać. Yy.
Marek!
Siadaj do nas.
Wiesz,
<laughs> Biegnijmy, biegniemy za nim. Chodź, biegniemy. Chodźcie go, no kurwa.
Dawajcie go.
Chodź tu.
Gdzie jesteś?
Ale mam plastelinę.
Też macie taką plastelinę tu?
Tak.
Dobra, ja, ja idę do auta, panowie. Bierzcie go na rączki. Trzymaj się.
Ała!
Bierzcie go, nie wstanie, dostał po karku. Raczej nie będzie mógł biec. Jak ty biegasz? <laughs> Ja pierdolę. <laughs>
O!
Dobra, poddaję się.
Poddaj się, poddaj się, ręce.
Ała!
To co, na tam, na tamę, co nie?
Nie, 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 czekaj, bo tutaj jest taki chuj, który się pruł.
To dawaj do niego na klamę.
A nie, on tu leży. Dobra, czekaj. W ammunition jest.
A to bierzemy go, bierzemy go.
W ammunition jest, czekaj.
Aha, dobra.
Uwaga.
Bierzemy go.
Ale boli.
Zatrzymaj się.
Poddaj się, poddaj się.
Poddaj się, kurwa.
Podaj się, podaj się, celuję.
Już raz wzięliście, nie?
Celuję do ciebie, celuję do ciebie,
Zatrzymaj się, kurwa.
Celuję.
poddaj się, poddaj się.
Wy mnie obrażacie.
Celujemy do ciebie! Łapy,
Chcesz
Ręce do
łapy!
Majorkę?
góry.
Chcesz Majorkę? Majorkę chcesz?
<laughs> Dobra, z fury, kurwa, z fury.
A chłopie, wysiadasz, co ty robisz?
Stój.
<laughs>
Wysiadasz.
Poddajesz się.
Wysiadasz, wysiadasz. Nie możesz mnie...
Dobra, nic mi nie róbcie.
Pamiętaj, że nie możesz mnie potrącić.
Zatrzymaj się, weź go ktoś podnieść. Czekaj, bo opadłem ze śmiechu. O, tutaj, zatrzymaj się!
Poddaj się, celuję do ciebie.
Celuję. Stój.
Zatrzymaj się!
Stój.
Zatrzymaj się.
Ręce do góry.
Wsiadaj. Wsiadaj, już.
Wysiada z auta.
Wysiadaj. Ręce do góry, ręce do góry.
Dobra, ręce do góry. Podnoś go. Kurwa, spierdala. Gdzie on jest? Biorę go. Panowie, przyjmuję ster. Wyleciał z auta, wyleciał z auta. Potrąciłem, przejdźcie go, przejdźcie go.
O kurde, sorry.
<laughs> Nice ogarniasz. Lecisz na Majorę, stary. Dobra, jedziemy tym vanem. Bierzcie go. Dobra, czekaj, ja go biorę.
Dobra.
<laughs> Ładować się, ładować się. Szybko. Ładuj go. Wsiadaj. Kurwa i... Gonimy tamtego.
Cholera, dobra.
Ej, do baśni mnie weźcie.
O, o. To nasie?
<laughs> Zatrzymaj się. O kurwa, nie tego. O nie.
Do, kurde.
Kurwa, ucieka. Zatrzymaj się.
Dobra.
Wracaj po mnie.
Jebcie go, kurwa. Dobra, ja sobie dodaję klamkę.
Wróć po mnie. Stój.
Dobra, to sobie daj.
Wskakuj. Ja... Dobra, dobra, poczekaj. Podaj się.
Go.
O, dobra, bierzcie go, bierzcie go.
Lecisz na Majorę, lecisz na Majorę, lecisz na Majorę.
Bierzcie go, na tamę go, na tamę z nim. Dobra.
Dobra, chuj z nim. Tutaj jest ziomek. O, wsiadaj, wsiadaj, stary.
Ale musi...
Nic ci nie
Poczekajcie
O no.
jest?
na mnie, panowie.
Ile mamy tych, ile mamy ludzi w środku? A, wszyscy, wszyscy leżą.
Ja mam jednego.
Nie, poczekaj, to zbierzmy ich wszystkich. Poczekaj, weźcie ich wszystkich, zbierzcie. Dobra, mamy, mamy ich.
Dobra.
No i to, to tych, co szukaliśmy, prawda?
Trzeba złożyć z nich ofiarę.
Oni gadali z naszą gangiem.
Dajcie mi do szpitala.
Czy to nie oni?
Nie, nie, jeszcze jeden jest.
Aha, dobra, to szukamy go.
Zostawimy ich pod komendą.
Trzeba ofiary z nich złożyć.
O, to jest on!
Mamy gagatka, dawajcie go.
Dobra, łapiemy go, on za naszym gangiem.
Dawaj go. Wypadł chyba jeden, co?
Chuj z tym.
Zjedź na poboże, na poboże.
No, dobra.
O kurwa! Ej, bo ktoś mnie trzyma, weźcie mnie puśćcie. Co jest kurwa? Weź, bo <laughs> ktoś mi kurwa trzyma. <laughs> Weź mnie ktoś puść. Weź mnie puść. Weź mnie nie bij kurwa, tylko mnie puść. Dobra, ale mamy auto przynajmniej, kurwa.
A gdzie, a tu, gdzie są nasze chłopy?
Tutaj jest jeszcze jeden. <laughs> Chuj z tamtymi. Kurwa. Czekaj, bo... Poczekaj. Po, bo mnie podnieśli chyba.
Ej, bo mnie podniosło.
<laughs>
Nie wierzę mnie.
Dobra, wsiadam. Dobra, zapnijcie pasy.
Wypadłem.
Za, zatrzymaj się!
Zatrzymaj pojazd.
Ej, wróć, bo znowu wypadłem.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Leży, leży. Czekaj, weź, bo nie mogę wsiąść.
Przepraszam, ale... Ała, dobra, przepraszam, to było... Ej, nie! Halo, pomocy! Halo, halo! Halo, pomocy!
Wsiadajcie, wsiadajcie tu. Wsiadajcie, chłopaki, lecimy.
Dzień dobry.
Czekajcie, bo psy przyjechały.
Psy, spadamy stąd.
A czemu tu ktoś się kurwa pojawił?
Magik, magik,
To jest admin, jak nic.
Kurwa!
magik, czarodziej.
Czekajcie, napiszcie do bogów, że jakiś diabełek jest. Napiszcie do bogów, że diabełek jest.
O, co ty robisz?
Ja nie jestem diabeł, nie odwalaj gówna.
Ale zaraz nas wyjebie, kurwa.
Co to były za strzały?
Ej, diabeł, weź nie odpierdalaj, bo fajną akcję mamy, no.
Przepraszam, ale... Nie, to oni odwalają, to oni odwalają, ale...
Kurwa, no i mi wyjebało z auta, no.
Zielony.
Zielony to chyba diabełek jest.
Kurwa, kto mnie podnosi?
Ej, ej, bo diabeł tutaj jest na wyspie, wyrzućcie go.
<laughs>
Tak, jest diabeł.
No to chyba jesteś diabełami, kurde.
O kurwa, ała! Wydrzep się, ty chuju zielony.
Ty jesteś diabeł, chłopie.
Nie wiem, mogę ci zarabana dać, człowieku, za...
A zaraz ci zajebie kopa.
A co to wam?
Gówno.
Panowie, jest kurwa problem.
O, okej.
Nie mogę wsiąść, kurwa.
Dobra, chodź za mną, zielony. Ja też jestem w zielonej. Znam twój nick, ale nie chcę go tutaj mówić, bo jeszcze ci zgłoszą, chodź.
Halo, kurwa, daj mi kierować, czekaj. Ej, wiecie, że to był admin ten zielony, dlatego mówiłem, że diabeł, bo ja go znam.
A,
Nie no, co jest?
No wsiadajcie, panowie, kurwa, co się dzieje? Jakiś diabeł jest, nas wysiada z auta.
No jeju, jeju, no który to?
No co jest?
Halo, co się dzieje?
Kurwa, bana dostałem niby.